O, nie, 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 nie. Ale dymek dyszy. Ale dym, Kalina. Aż drzewa a zaraz zakwitną. Chodź. Ale wiezie wagon. Ale dymi tych parowozów. Pięknie wygląda ten ludzi. Co?
Wypuścił nadmiar pary.
Co?
Nadmiar pary wypuścił. Tamtędy.
A jak to wypuści? Chyba pewnie się jest przegrzany. Ale jest maszyną wielką.
Tak.
Aż dymi, jak z niego woda leci. To dziwne. Ale dymi dymem, co? On prawie robi. Ale dym! Ale dymem dym!
Co?
Dostaliśmy dwa poczuły. Gdzieś jedzie. Prawda?
Tak, już go widać.
Idzie czarno albo zielono na czarno. Jedzie!
Tak.
Ale dymi! Nie zbliża się!
No ja się nie zbliżam, ty też nie?
A dlaczego ty tutaj jest?
No, on tutaj się zatrzyma.
A ja myślę, że tu. Jest taki sam, jak jechał do tyłu, znaczy, jak był tam. Jest taki sam! Co?
Taki sam?
Tak, ale trochę mniejszy. Szym standarem i z mniejszymi.
To ten sam, mówiłem.
Jak po cichutku. Dobry.
Ej, on się nie dogoni nam.
Ale ładny, co? O!
Co to jest?
Nie wiadomo.
Zobacz, to są spalinowe. Ale dymek, co słyszysz? Ale śmierdzi ten dymek, co?
Chyba odjeżdża.
Ale dymek, co? Gdyby był taki sam, jak jechał do tyłu znowu. Ale patrz, nie ma takich małych wagonów, co? Ale dybil, co? Ale dybil, dybel. Chyba będzie linia zatrzymywana.
Teraz nie pchajcie się, żebyście tam nie wpadli. I pa. To było źle powiedziane, że za żółtą linią, tak? Nie wolno chodzić.
Tak, to...
To już się światło zapaliło.
Nie.
Leoś.
Ale smaru ma się ten. Uuu, tak. Ale parat. Uuu, ale dymek, no to. O, dymek, to słyszę. Jest. Sprawdzał maszynista, czy nikt jeszcze nie będzie wysiadał. Prawie dosięgała do nieba, prawda?
Żółtej linii, tak?
No szybko zamykajcie się, zamykajcie, zamykajcie. Widzisz? Muszą szybko się zamykać, zanim przyjedzie gdzie pociąg.
Mhm.
Ale bulko czemu odleca?
Mhm.
Opuści się tylko semafor. Ależ dymi, co? On nie dawa nam podczubek, wiesz co to jest? To ten sam, który jechał do tyłu i do przodu, prawda? No. Trzy razy widzieliśmy, jak jechał do tyłu, co?
No. Ładny?
Mhm. Tylko że się nie będzie widział już za długo. Uwaga, zaciąga w ogóle hamulec. Miałem rację. Ależ dymi. Jego bo tutaj wyrzuca tyle spalin, że jadąc po terenie jest taki bardzo wysuszony. Pływaj, pływaj tam, paro! Niemądra para! Ja nie lubię, żeby leciała do mnie para, prawda?
To jak chcesz być tym maszynistą?
Nie lubię pary w ogóle, kiedy wlatuje na mnie. Ja jestem jeszcze dzieckiem, to więc nie lubię, jak pada na mnie para.
Dobry.
Ale zapełniał jego palec węgla. Zaraz odjeżdża.
Musisz mieć nos zakryty.
Patrz, chłopiec. Sięga do samego nieba. Ale dymi ten parowóz, co?
No.
Aż dym sięga do samego nieba. Bardzo.
Mhm.
Uwaga. Tylko że nie leciała para na mnie. Wtedy sobie odmachuję sobie, że poleciała gdzieś daleko. Może...
To ten sam?
On ma takie... Odjeżdżaj. Ale dym!
Co robi? Co robi? Dlaczego się zatrzymał w ogóle? Czemu on się zatrzymał znowu na peronie?
Jeszcze ktoś wysiadał, wiesz?
Odjeżdża dalej. Ale on to tyle spalin, jeździ po terenie. Taki. Nie boję się gwizdku, co? Nie boję się gwizdku. Ale pięknie wygląda z tej perspektywy. Patrzcie, nie ma jeszcze jednego wagonu takiego w ogóle ekspresowego. Pan nie ciągnie ekspresowych wagonów. Co? Zardzewieja. Wyrzuca.
Jedzie.
Jedzie. Bo jest zmęczony i się nie zatrzyma. Ten pociąg wygląda, jak był młody, prawda?
Mhm.
Ale dymi.
No, bardzo dymi, chodź. O, ale dymi strasznie. Już chyba jest wymęczony po całym dniu. A?
Tak? Co ty robisz?
Nagrywam go tutaj. Dobry. Ale idzie tutaj co? Czarnego.
Spalina! Patrz, jaka rura wydechowa, co? Co masz stoi, powiedz?
No zaraz będzie ruszał na pewno.
Wygląda.
A?
O!
Ale tam mu idzie, tutaj idzie dym z tego. Ten czarny idzie z kotła z węgla, a ten biały to para. Zobacz. No.
Na małym wagony. Wyrzuca tyle spalin,
I co, pocztóweczka?
od razu
Aha, ha.
spalin wyrzuca tyle. A dla mnie to nie był straszny, tylko troszeczkę się nie boję się w ogóle lesopania jego, ale błysku się troszkę boję.
Głośno jak dla ciebie, tak?
Był na szczęście się taki sam, co mam pociąg, ale tylko inniejszy trochę, prawda?
Mhm.